Cześć, witam Was serdecznie, Sebek z tej strony i zapraszam Was na kolejny filmik. A dzisiaj, jak widzicie na załączonym obrazku, zrobię sobie unboxing Euro 2016 Ultimate Gift Box Nordic Edition. Bardzo fajne, duże pudełko. Mamy tutaj 10 kart XXL, album na XXL i 5 saszetek z edycji nordyckiej. Czegoś takiego jeszcze nie otwierałem. Wiem, że niektórzy youtuberzy to otwierali. Zakupiłem sobie to na Cards Planet, jeżeli ktoś jest zainteresowany, link znajdziecie pod tym filmikiem. Dobra, moi kochani, otwieramy. Jeszcze miałem nożyczki. Jak wiecie, znaczy nie wiem, czy wiecie, ale doszły mnie słuchy, że pod koniec miesiąca ma się ukazać najnowsza edycja FIFA 365, edycja druga. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Ale dobra, lecimy z gift boxem. O, ale <laughs> muszę to jakoś otworzyć, czekajcie chwilkę. No co jest? Ech, aż normalnie musiałem wstać. O, udało się. Tutaj będą pewnie te XXL-ki. Jest i album, saszetki. Pudełeczko fajne na powtórki, między innymi. Tutaj mamy takie przegródki i tutaj są właśnie te karty. Jeżeli ktoś sobie tutaj będzie wsadzał, to tutaj macie wszystko opisane, co i jak. Dobra, może to otworzę. Znaczy otworzę, wyciągnę. O. I tu macie wszystko poukładane, rozpisane, tak jak leci to oczywiście w albumie. O, fajnie. Tu są też te nordyckie. 9 kart i brakadabra. Ciekawe, czy mi się trafi jakaś nordycka karta. Zobaczymy. Dobra, pudełeczko sobie zamkniemy. Ja tutaj nie będę trzymał żadnych kart. Pudełko wyląduje gdzieś w fajnym miejscu. Dobra, damy sobie tutaj. O. No i tu mamy albumik. Albumik na XXL-ki. Dobra. A może postawimy sobie. Dobra, tutaj mamy 5 saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. O, tego gościa nie było. Aha, bo to są nordyckie. Dobra. Dobra, zaczniemy sobie może od XXL-ek. Nie wiem, czy wszędzie są takie same. Muszę sobie sprawdzić.
Zaraz zobaczymy, kogo ja tutaj mam. No i mamy tutaj Buffona. Fajnie. Fajne XXL-ki są zarąbiste. Mamy tu Buffona. O, jest Lewandowski, którego już dostaliśmy. Gareth Bale. No ładnie. Kurczę, fajne są te XXL-ki. Vardy. O, Götze. O, to są chyba te same. Neuer, Cristiano Ronaldo. O, patrzcie, jaka akcja. Dostałem dwa razy Cristiano Ronaldo. Ej, no kurde. Iniesta i jeszcze Hazard. Czekajcie, ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Miałem 11 XXL-ek. Jaka akcja. <laughs> Dostałem jedną XXL-kę w gratisie. Cristiano Ronaldo. Dobra, moi kochani. <coughs> Mogę się wymienić, jak ktoś ma jakąś inną fajną XXL-kę. No i co tu tak świeci? Dobra. Otworzymy sobie saszetki, zobaczymy, czy jakaś nordycka karta mi się trafi. Może w końcu trafię to logo Euro 1 na 170. Dobra, otwieramy pierwszą saszetkę. Ale nieźle, no miało być 10, nawet jest napisane na kartoniku. A dostałem 11. Dobra, to mamy Goal Machine Perisic. Bazówka, tutaj mamy Game Changera z Ukrainy, tu Chorwacja logo. I tutaj dwie bazówki, Evans i Lafata. Dobra, druga saszetka. Wiem, że Łukasz Musioł trafił Ibracadabrę chyba nawet w tym giftboxie. Fabio Coentrao, Glik, Defensive Rock, o, Portugalia 11, Ukraina. Dobra, zostały mi jeszcze trzy saszetki. A tu jest rozpiska Ibracadabra 1 na 42, Rising Star 1 na 42, 12 zawodnik 1 na 85, Second Skin 1 na 85 i Nordic Expert 1 na 111. Tak to wygląda. A Ibracadabra trzy karty są.
Ej, dobra. No to lecimy. Oj, co z tym zoomem się tam stało? O, dobra, jest. O, tutaj nie ma już nic. Tutaj mamy ze Szwajcarii Drmić Game Changer, Passion and Pride Szwajcaria. I tu jeszcze na koniec Mandzukic. Ale i tak fajnie, bo dostałem w gratisie jedną XXL-kę. No ciekawe, czy mi się trafi. Jeszcze nie trafiłem żadnej nordyckiej, już tam wcześniej coś otwierałem. Mączyński, Oshi. O, tutaj mamy Top Joel Rad z Rumunii, Eleven, Dynamo i Patrice Evra na bazówce. No i została mi ostatnia saszetka. No i ciekawe, czy tu coś będzie. Między innymi Gareth Bale. Chuchnąłem sobie na szczęście. Ale coś mi się wydaje, że jak już dostałem XXL-kę w gratisie, to pewnie tu już nic nie dostanę. <laughs> Rakicki, Ukraina, Tufan, oficjalne trofeum i ojoj, key player Hector tutaj. No niestety nie udało mi się trafić żadnej nordyckiej, ale i tak jestem zadowolony, bardzo mi zależało na tych XXL-kach. <laughs> Kurde, dostałem dwa razy Ronaldo, no nieźle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, no jest 11. 11. I jeszcze przypasowało mi dwa razy Cristiano Ronaldo, no pięknie. Jeszcze możecie tu sobie zobaczyć jeszcze raz, jak widzicie na samej górze jest 10 razy XXL Limited Edition Card. Dobra, ja się cieszę. Dobra, moi kochani, to by było na tyle. Oczywiście, jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego weekendu. Ja znowu wyjeżdżam, będę dopiero w środę wieczorem, czyli w czwartek już będę, ale filmik będzie pewnie jakoś w piątek albo w sobotę. Także dostałem troszeczkę wolnego znowu po urlopie. No i jadę do Żanki, jedziemy tam troszeczkę się pobawić. Będziemy w Nysie. Może ktoś mnie spotka. Będę w Nysie na weekend. Będzie tam festiwal ognia i wody, czy czegoś takiego, nie wiem. Taki jakiś koncert na plaży, coś takiego. Więc tam sobie będę odpoczywał i bawił się. Także jeżeli ktoś jest z Nysy, może gdzieś tam ktoś też będzie na tym koncercie, to może się spotkamy. Oczywiście foteczki będę Wam wrzucał na mojego fanpage'a, także to by było na tyle. Ja Was pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa!